Dzień dobry i dobry wieczór. Tydzień w tygodnikach, a dzisiaj będzie i o tygodnikach, i nie o tygodnikach, czyli też o pewnych mechanizmach medialnych, które dla nas, czytelników, mogą być groźne i koledzy mogliby wziąć, i koleżanki <laughs> wziąć pod uwagę, co z tym można zrobić, czyli dlaczego o różnych rzeczach się z tygodników nie dowiemy. Mamy końcówkę grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i mamy tylko dwa tygodniki, bo chyba Newsweek nie wyszedł, ten poprzedni numer podwójny, ja zaraz o tym powiem, chyba był na dwa tygodnie. Mamy Politykę z rysunkiem Marty Frey, yy, tak wyglądającą, i mamy Przegląd yy, tak wyglądający. Czy Tygodnik Powszechny wychodzi, to też jego wielka tajemnica. Mi redakcja w każdym razie nie była uprzejma przysłać. Może im nie zależy. Yy, Jaki jest problem, to co zasygnalizowałem? Otóż od dawna wyjątkowo irytuje mnie taki dziwny sposób numeracji polskich tygodników, bo mamy, jak powiedziałem, jeszcze zdecydowanie grudzień dwa tysiące dwudziestego, a Przegląd, co prawda piszący wydanie noworoczne, jest datowany na, no co prawda dwudziestego ósmego grudnia i trzeciego stycznia, więc to jeszcze pasuje, ale już jako numer jeden, czyli już numer z roku, który jeszcze nie nadszedł, a tygodnik już nadszedł, ale jeszcze dziwniej jest w Polityce, która wyjdzie co prawda w środę, no ale to jest jeszcze trzydziestego, tak? trzydziestego grudnia, a jest datowana na pierwszego stycznia do dwunastego stycznia i jest numerem jeden i dwa, czyli jak rozumiem za tydzień jej nie będzie. Jak jest w przypadku Newsweeka, nie mam pojęcia, ale jest w tym jakiś chaos. Te daty się ze sobą nie pokrywają, nie wiem właściwie od kiedy do kiedy one są, bo właśnie jak mówię, Polityka na przykład wychodzi, wychodzi w środy zawsze, więc jeżeli to jej pierwszą datą powinien być trzydziestego grudnia, a jest pierwszego stycznia. Nie rozumiem. Myślę, że trochę przez to zamieszanie robią, a przede wszystkim sobie samemu jako czytelnikowi, ale też redakcjom bardzo bym polecał Żeby jednak na tych okładkach, na których i tak już mnóstwo rzeczy jest nawsadzane, jednak gdzieś na przykład od góry wyraźnie było powiedziane, że numer podwójny następny za dwa tygodnie tego i tego dnia, bo to jest bezcenne, bo tak właśnie wczoraj biegałem po, po kioskach szukając Newsweeka, bo takiego komunikatu, jaki bym postulował wcześniej, nie było. Ale to wydaje się rzecz drobna, techniczna, natomiast problemy tygodników i spadające czytelnictwo są, składają się oczywiście z tysięcy różnych elementów i żaden element nie jest decydujący. I są elementy w ogóle poza zupełnie możliwościami i wpływem samych redakcji czy samych wydawców, jak to, że w ogóle coraz mniej czytamy, a jeżeli czytamy, to chętniej w internecie. I też niestety niekoniecznie renomowane tytuły, tylko sięgamy po jakieś dziwne źródła, byle były, byle brzmiały i wyglądały sensacyjnie. Ale ileś rzeczy jest do zrobienia w samych redakcjach, choć bardzo w tym przeszkadza rzecz jasna ich postępująca bieda i pauperyzacja, czyli coraz mniej dziennikarzy, coraz gorzej wynagradzanych. I trochę takim pośrednim dowodem na to jest to, czego nie ma, przynajmniej w tych dwóch pismach, no siłą rzeczy też nie ma w Newsweeku. Otóż od kilku dni jest jeden wyraźny, najważniejszy nurt dyskusji, kłótni, awantury w mediach społecznościowych, które są jednak dobrym papierkiem lakmusowym dla tego, co się dzieje w kraju i czym w związku z tym powinny się kierować media. Ten temat to oczywiście szczepionki. O tym, że ten temat wybuchnie ze szczególną siłą w tym momencie, było wiadomo już wcześniej, bo było wiadomo, że właśnie w ostatnich dniach grudnia rozpoczną się szczepienia, na razie w, głównie w szpitalach. Więc to było do przewidzenia. I teraz w tych setkach dyskusji, w sporej liczbie z nich biorę udział, choć już słabnę trochę, bo czasem jest to rozmowa z głuchym albo ze ścianą, albo z obrazem, albo ze świadomą złą wolą, bo takich jest ewidentnie też dużo wpisów. I w związku z tym, jeżeli sięgam po merytoryczne tygodniki opinii, to chciałbym na przykład dostać jakieś wspomożenie w tej dyskusji. Można to zrobić na sto różnych sposobów. Można zrobić krótkie wyjaśnienie różnych najbardziej znanych fejków, którymi bezustannie antyszczepionkowcy obracają. Można coś napisać o mechanizmach, jak te fejki się rozchodzą. OKO press na przykład robiło takie dobre i robi cały czas analizy właśnie rozchodzenia się różnych treści, ale w końcu to nie jest patent tylko oka, każdy to może zrobić. No jest dziesiątki różnych sposobów ujęć tego tego cholernie ważnego tematu. I co? I mam te dwa tygodniki i nie ma w nich ani jednego tekstu na ten temat. Nic. Jakby temat przestał istnieć. COVID gdzieś tam, yy, czy skutki kowida takie bardziej społeczno-gospodarcze się w różnych tekstach plączą, yy, natomiast o samym problemie szczepionkowym, yy, nawet nie tylko niekoniecznie dyskusji, której jeszcze redakcje mogą nie zauważyć, ale że będzie było jasne. Yy, więc mówię o całej tej koszmarnej maszynie fejkowej, ogłupiającej ludzi, nic, nic, ani jednego słowa. Smutne to i przykre i to jest trochę takie właśnie wyjaśnienie, dlaczego to też z tymi tygodnikami idzie tak jak, tak jak idzie. W związku z tym mogę powiedzieć tyle ogólnie. O, o, obydwa te pisma, i Przegląd, i Polityka, mają szereg interesujących tekstów i zdecydowanie nie zniechęcam do kupowania ich. Natomiast no nie mają tego moim zdaniem, co powinny mieć w pierwszym rzędzie, ale też w związku z tym nie jest tak, żebym mógł jakieś pojedyncze teksty specjalnie Państwu polecić. Natomiast chcę jeszcze przy tej samej okazji pokazać pewien mechanizm. To będzie bardzo egoistyczne i, i dotyczące akurat mnie osobiście, bo moją jedną z moich aktywności, właściwie główną aktywnością jest organizowanie działań Concilium Civitas, czyli takiego nieformalnego stowarzyszenia wybitnych polskich profesorek i profesorów nauk humanistycznych pracujących na najlepszych uczelniach światowych, które pewnie mogliście albo o nim usłyszeć, albo, albo nawet się zapoznać poprzez organizowane w tym roku bardzo liczne, w sumie kilkanaście debat w internecie. Na szczęście je promuje Gazeta Wyborcza, ale już nikt więcej, nikt nie jest tym zainteresowany. <clears throat> Mimo że działalność Concilium Civitas jest działalnością non-profit. Nikt na tym nie zarabia ani złotówki, wręcz przeciwnie, zbieramy i szukamy ciągle pieniędzy, bo mimo wszystko to kosztuje, choć członkowie Concilium Civitas wszystko, co robią w ramach, w ramach tej grupy, robią pro publico bono. No ale na przykład wydanie almanachów, tak jak, tak jak ten tegoroczny, to jest już drugi taki almanach, ten z dwudziestoma czteroma znakomitymi tekstami, no właśnie mówię, profesorów ze Stanfordu, Oxfordu, Yale i tak dalej, i tak dalej, innych mniej może w Polsce znanych uniwersytetów, ale równie wybitnych. Część członków Concilium to jest obiektywnie rzecz biorąc absolutna światowa czołówka w swoich dziedzinach, podkreślam, nauki społeczne. Nie będę wymieniał nazwisk, bo inni też nie są gorsi, tylko jeszcze na przykład są bardziej na dorobku, ale No, jak mówię, niektóre z nazwisk tych profesorek i profesorów to jest, można wymieniać wśród kilku najwybitniejszych ekspertów. I teraz cóż takiego mamy? Mieliśmy w zeszłym roku zjazd w Warszawie z udziałem połowy członków Concilium. Mieliśmy w tym roku już kilkanaście debat i oprócz tego wykładów z udziałem członków Concilium Civitas. Ogląda te debaty około stu tysięcy osób każdą, a były takie piki, gdzie sięgaliśmy grubo ponad dwieście tysięcy, czyli nie mówię to, żeby się chwalić, tylko żeby powiedzieć, że na przykład te dyskusje, te debaty nie są na tak szalenie trudnym i naukowym poziomie, że laik nie jest w stanie nic zrobić, w związku z tym odpada. Nie, wręcz przeciwnie. Widzimy bardzo żywe, żywe zainteresowanie i to nie tylko ludzi z tytułami naukowymi, tacy też są, ale też tak zwanych zwykłych ludzi, którzy albo skończyli studia, albo nie skończyli, albo są w ogóle od nauk ścisłych, albo od innych rzeczy, czyli nie ma tu żadnej takiej bariery nie do przejścia. I teraz cóż się dzieje? Przez już w tej chwili no, dobrze ponad półtora roku istnienia Concilium Civitas ja nie znalazłem, a siłą rzeczy szukam oczywiście, bo to jedna z moich, bo to jedno z moich zajęć, nie znalazłem właściwie żadnej publikacji, dla której y, dotyczącej polityki, życia społecznego, y, spraw cywilizacyjnych, spraw kobiecych, y, ekonomii, y, żadnej publikacji, która by się odwoływała albo przywoływała, albo wchodziła w, w jakąś rozmowę z tymi, z tymi właśnie naukowcami. Wniosek jest bardzo prosty. Dziennikarze w ogóle się tym nie interesują. Ja oczywiście rozumiem, że jeżeli ktoś jest dziennikarzem sportowym albo modowym, to nie jest jego sprawa, ale dlaczego wśród grup, całkiem dużej grupy dziennikarzy zajmujących się zawodowo publicystyką właśnie na takie, jak wymieniłem, tematy, dlaczego nikt z nich nie wchodzi w dyskusję, dlaczego nikt nie odwołuje się do tych znakomitych tekstów w almanachu, dostępnych zresztą non-stop również na, na stronie internetowej Concilium. Dlaczego nikt, nie wiem, nie cytuje na przykład, co jest dość normalne, no w sytuacji, kiedy, jak mówię, pewnie kilka setek ludzi w Polsce zawodowo pisze o sprawach politycznych, społecznych, kulturowych, cywilizacyjnych i tak dalej, i tak dalej. Niepojęte, choć niestety tę tajemnicę trochę rozumiem. Ona sprowadza się do tego, o czym mówiłem już wiele razy i oczywiście dotyczy nie tylko Concilium Civitas. To, jak powiedziałem, tę, tę nazwę wymieniam z czystego, prywatnego egoizmu. Dotyczy bardzo wielu innych rzeczy. Otóż Polski dziennikarz, nawet ten uznany publicysta, to coraz częściej osobnik niezatrudniony na etacie. Jeżeli nawet jest zatrudniony na etacie, to nie jest to już taki etap. Kiedyś w redakcjach każdy dziennikarz, może z wyjątkiem stażysty, mógł sobie zażyczyć, jakie czasopisma, pisma należy dla niego zaprenumerować. Wtedy to jeszcze było na ogół oczywiście papierowe prenumeraty, ale też możliwe są elektroniczne. No, przeciętny publicysta polityczny, myślę, powinien być w stałym kontakcie nie tylko z kilkoma czy kilkunastoma tytułami w Polsce, ale przynajmniej z równie dużą liczbą takich tytułów z zachodu, z całą pewnością różne, nie wiem, New York Times, The Guardian, Times i tak dalej, i tak dalej, New Yorker z miesięczników. I otóż od dawna już redakcji na to nie stać. Znaczy najpierw był długi taki proces obcinania tych prenumerat. Chyba podejrzewam, że w tej chwili są wykoszone do zera. Być może jacyś tylko y, najwybitniejsi, albo nawet nie tyle najwybitniejsi, co naj, dzierżący najwyższe funkcje jeszcze coś tam sobie zatrzymali. Czy dziennikarz sam może sobie coś takiego kupić? Nie. Nie. To znaczy może, ale kosztem pozbycia się znacznej części swojego wynagrodzenia, bo znowu zapewne z wyjątkami, ale te wynagrodzenia dzisiaj są haniebne. Jedna prenumerata nie jest znowu taka droga, ale jeżeli ich potrzeba kilkanaście, w tym zagranicznych, to myślę, że to by się robiły kwoty co najmniej kilkuset złotowe miesięcznie i to raczej nie małe kilkaset, tylko duże kilkaset. I zwyczajnie polskich dziennikarzy już na to nie stać. A to jest troszkę tak, że czego nie wykluczam oczywiście, że w dziedzinie, na której nie znam się oczywiście, jeżeli ktoś jest praktykującym lekarzem, to zapewne, myślę, powinien zapoznawać się na bieżąco z wszystkimi nowymi odkryciami, ustaleniami i badaniami naukowymi, prawda? Logiczne. Chcemy, żeby lekarz, który nas leczy albo konsultuje nasze dolegliwości, jednak wiedział, że coś nowego wymyślono, znaleziono, wypróbowano i tak dalej, i tak dalej. No i teraz wyobraźmy sobie takiego lekarza, który poprzestaje na wiedzy, którą zdobył na studiach i już niczego więcej się nie dowiaduje, chyba że na jakimś, nie wiem, zebraniu w szpitalu. Wątpię, żeby takie zebrania czy przychodni były. Yy, można powiedzieć, że lekarz jest ważniejszy od dziennikarza? Tak, na bieżąco tak, ale tak naprawdę na dłuższą metę, jeżeli media są niedoinformowane, jeżeli w związku z tym nas nie informują, to to jest może nie dla indywidualnego osobnika, ale dla społeczeństwa równie niebezpieczne. Yy, Jak przeskoczyć ten problem? To nie jest problem tylko pieniędzy dziennikarskich dla dziennikarzy, to jest również problem dotyczący w ogóle polskiego braku zainteresowania tym, czym żyje świat, bo daleko nie szukając, do każdej ze wspomnianych przeze mnie debat Concilium Civitas zawsze zapraszamy na ochotnika chętnych, żeby, żeby mogli po części takiej bardziej wykładowej, czy też panelowej wziąć udział w dyskusji, zadawać pytania, pokłócić się, zastanawiać wspólnie z wybitnymi fachowcami. I teraz, ponieważ większość tych naszych debat dotyczy spraw bardzo szeroko pojętej polityki, więc wydawałoby się naturalne, że pojawią się jako słuchacze i uczestnicy polscy politycy. Nic bardziej mylnego, proszę Państwa. Pojawia się trochę naukowców, politycy, Radek Sikorski chyba dwa razy, Krzysztof Mieszkowski, poseł Nowoczesnej, rzeczywiście dość często, aczkolwiek o takim ukierunkowaniu na, na sprawy kultury. Więcej sobie już nie przypominam. I to jest dość wstrząsające, że, że debaty i tematy na najwyższym możliwym światowym poziomie są w ogóle kompletnie olewane przez, również przez polską klasę polityczną. Czyli ani politycy, ani dziennikarze i media, a przez to również my wszyscy, jeżeli sami nie zaczniemy tych wiadomości sobie zdobywać, to nie dowiemy się, czym żyje świat. Akurat w pandemii jest troszkę odmiana. Z racji na wysoki poziom emocji rzeczywiście nasze media sporo cytowały różnych rzeczy dotyczących pandemii z, ze światowych mediów. Ale to niestety wyjątek, a nie reguła, choć życzyłbym na nowy rok i sobie, i Państwu, żeby właśnie ten wyjątek zaczął być regułą, żeby media opiniotwórcze zajęły się tym, czym żyje świat, a nie tylko naszym grajdołkiem. Jeżeli tego nie zrobią, to my z tego grajdołka nigdy nie wyjdziemy. W polity- na polityków mniej liczę, ale może jeżeli media by to zaczęły robić, to może coś by się zaczęło zmieniać. I, i mimo tych kłopotów finansowych, o których mówiłem, są zawsze jakieś sposoby, żeby uzyskać tanio y, y, dostępy do różnych ważnych treści ze światowych mediów. Pokombinujcie, koleżanki i koledzy. To taka gorąca prośba na nowy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dziękuję bardzo.